Do Stanów pojechałem, jak wiecie, z pustą walizką, wróciłem z pełną, więc rzeczy, które kupiłem oprócz butów, były też jakieś takie te maski i tutaj są moi faworyci, ale największym faworytem są dla mnie te spodenki, są przefajne i oczywiście ten bucket fajny też jest. I ta koszulka też. To taka moja trójca najfajniejszych rzeczy, które mi się tu udało kupić. No, to jest mega ładne, ale boję się w tym chodzić, że ubrudzę. Jak dobrze być w domku. Pokażę Wam jakieś rzeczy, które przywiozłem ze Stanów. Przed chwilą były buty, za chwilę będą jeszcze inne rzeczy.
Mój koń Dzień Dziecka w domu ekipy z pączkiem. Moich wężyków jeszcze nie ma, ale mam nadzieję, że będą. I jest sushi! Dużo sushi, dużo.
O 7:30 udało mi się wstać, ale z tego co widzę, to chłopacy też już siedzą na dole i sobie tam urzędują. <laughs> Ale śmiesznie być w domu. Tak serio dziwnie. Myślałam, że będzie jakoś smutno, ale w sumie się cieszę. Wczoraj siedzieliśmy do późna, poszliśmy spać po pierwszej w nocy, coś koło tego. I myślałam, że po prostu, wiecie, obudzę się o 10 i będzie wszystko normalnie, ale od godziny 4:30 cały czas się budzę, w sensie budziłam, <laughs> o 4, o 5, o 6 i w końcu... Hej wam, dzień dobry. Jak już wszyscy pewnie wiecie, wróciliśmy do domu, wróciliśmy do naszego pokoju w Krakowie. I właśnie chyba odczuwam i chyba wszyscy odczuwamy skutki jetlaga. W ogóle myślałam, że uda się nam to ominąć, bo byliśmy sobie wszyscy razem i jak spędzaliśmy czas, no mega fajnie. I z czego ja się cieszę najbardziej, to to, że za 2 tygodnie będę mogła już pojechać do mojej rodzinki, do Wiktorii. No, już się nie mogę doczekać.